Czym dla Ciebie są Światowe Dni Młodzieży?
Światowe Dni Młodzieży są dla mnie spotkaniem z papieżem.
Czym dla Was są Światowe Dni Młodzieży, które będą w Krakowie?
Światowe Dni Młodzieży są dla nas imprezą.
Czym dla Pani są Światowe Dni Młodzieży?
Są spotkanie z Panem Jezusem.
Czym dla Ciebie są Światowe Dni Młodzieży, które będą w Krakowie w 2016 roku?
Dla mnie są niezwykłym przeżyciem, dlatego że odbędą się one w Polsce.
Jak myślisz, czym dla Ciebie tak naprawdę są Światowe Dni Młodzieży, te, które odbędą się w Polsce, w Krakowie w 2016 roku?
Myślę, że Światowe Dni Młodzieży to spotkanie przede wszystkim z Bogiem, ale razem z młodymi ludźmi.
Po co Twoim zdaniem papież zorganizował coś takiego jak Światowe Dni Młodzieży, które będą u nas w Krakowie w 2016 roku?
<clears throat> Żeby połączyć ze sobą młodych z całego świata, żeby wspólnie połączyć modlitwą ich.
Jak myślisz, czym tak naprawdę dla Ciebie są Światowe Dni Młodzieży, które odbędą się w 2016 roku u nas w Krakowie?
To Światowe Dni Młodzieży to spotkanie z papieżem, integracja w grupach, spotkanie z innymi ludźmi, poznawanie ich.
Czym dla Ciebie są Światowe Dni Młodzieży?
Światowe Dni Młodzieży są dla mnie świętem młodzieży.
Czym dla Ciebie są Światowe Dni Młodzieży?
No to jest jakieś spotkanie się młodzieży, wspólnoty, wszystkich razem, uczczenie takiego czasu może, przeżywanie wszystkiego razem.
Jak myślisz, po co papież zorganizował coś takiego jak Światowe Dni Młodzieży?
Po to, aby jednoczyć ludzi.
Jak myślisz, po co taka inicjatywa papieża, żeby zorganizować takie święto młodych?
Aby pokazać, jak się modlić.
Jak myślisz, po co papież zorganizował coś takiego jak Światowe Dni Młodzieży?
No, żeby jednoczyć ludzi, żeby pokazać, kim jest prawdziwy Bóg, żeby wszyscy się zjednoczyli, żeby byli razem.
Jak myślisz, po co taka inicjatywa papieża, żeby coś takiego zorganizować?
Myślę, że wielu młodych w naszych czasach odwraca się od Kościoła i taka inicjatywa jest potrzebna, ponieważ łączy ona ludzi młodych, wyznających religię chrześcijańską, którzy łączą się w modlitwie.
Jak myślisz, po co taka inicjatywa papieża?
Wydaje mi się, że to może jest jakiś krok w stronę młodzieży, żeby jednoczyć ich wszystkich razem, żeby to wszystko było tak jakby dla tych młodych, bo to od młodych wszystko zależy, jak się wszystko potoczy.
Jak myślisz, po co taka inicjatywa papieża?
Nie wiem, no, moim zdaniem to, żeby pokazać, kim jest Bóg, żeby pokazać też czym jest Kościół, żeby nas z tym bliżej zapoznać.
Czy uważasz, że do takiego wydarzenia młodzież powinna się w jakiś sposób przygotować?
No oczywiście, myślę, że to jest pewne wyzwanie, spotkanie się z innymi ludźmi, z innymi tradycjami i trzeba się jakoś przygotować, na pewno duchowo.
Czy uważasz, że do takiego wydarzenia młodzież powinna się przygotować?
No tak, no trzeba się do tego przygotować i no trzeba o tym mówić i trzeba też rozpowszechniać.
Czy uważasz, że do takiego wydarzenia należy się jakoś przygotować?
Moim zdaniem, jeśli ktoś jest katolikiem, jeśli ktoś wierzy cały czas i jest wiernym katolikiem, to znaczy, że cały czas chodzi do kościoła, czy udziela się w jakichś tego typu sprawach, to on już jest w jakimś stopniu przygotowany, no ale to wszystko, myślę, że to wszystko potem wychodzi, jak ktoś jest przygotowany i jak w to wszystko wierzy. Dlatego jak ktoś cały czas, przez całe swoje życie wierzy, to potem to wszystko wychodzi i nie trzeba się tak strasznie do tego przygotowywać, bo już jest się przygotowanym.
Miłosierdzia dostąpią. Pan Syna krwią zmazał wszelki dług. Syn z grobu żywy wstał. Panem jest Jezus, mówi w nas duch. Niech to widzi świat. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Więc odrzuć lęki wiernym bądź, swe troski Panu złóż i ufaj, bo zmartwychwstał i wciąż żyje Pan Twój Bóg.
Co byś powiedział, żeby kogoś zachęcić, żeby wziął udział w Światowych Dniach Młodzieży w Krakowie w 2016 roku?
Myślę, że słowami bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.
Jak uważasz, jakie przesłanie mogą nieść takie Światowe Dni Młodzieży dla młodych?
Łączmy się wszyscy razem. Jak jesteśmy wspólnotą, to wspólnota może dużo więcej zdziałać i bądźmy i wspierajmy się nawzajem.
W jaki sposób przywitałabyś się albo zareklamowała Światowe Dni Młodzieży, albo ich przesłanie?
Jesus Christ is Lord my life.
Ksiądz będzie liczył?
Uwaga, 3, 4.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś
Zapraszamy Cię!
i błogosławiony